No.
Widzicie naszego samochodziksa?
Dobra, dawaj.
Dobra, dziś niszczymy auta. Jak już widzicie, tu jest zgniatarka. Wjeżdżamy do zgniatarki.
Ma mieć dwa, ma mieć kartonik rozmiaru A pięć, grube rękawiczki i szalik.
Uwaga! Jeszcze jedzie! Przejedźmy się tym zgniaczakiem.
Tak jest.
Kartonik rozmiaru A pięć?
Przejedźmy się tym zgniaczakiem.
Zrób jeszcze raz. Zrób jeszcze raz. Zrób jeszcze raz.
Okej, tylko że tym razem weźmiemy coś dużo innego.
Nie, tak jak ci mówiłem, ja mam te, w domu mam te dwa takie identyczne jak na tym na Leonie, nie?
Limuzynę! Co wy powiecie na taką limuzynkę?
Te pokrowce. Ja będę sobie chciał przykupić coś ten, to bym jeździł tak na co dzień, kurwa, ten co stoi więcej, to, to, to ja bym to suszył, nie?
Dajemy! Powoli. Uwaga, wciąga nas.
Bo żeby mokrego nie przyciągał, bo to kurwa mokre i na to.
Wciąga!
Ale jak będziesz kosił przy sobie, no to, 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 to ci przyniosę ci tego się przypilnuję.
Limuzyna Trumpa. Dobra.
To tak to, kosiarkę, to wiesz, to, ty, to tak kosić to można kosić, nie?
Zróbmy teraz śmiesznie. Limuzyna Trumpa. Ładny stan.
Ale oprócz tego można
No kurwa, teraz nie koszę, bo znaczy nie kosiłem teraz, bo ostatnio jak żebym kosił, to coś kurwa padło i kurwa nie odpadło, nie wiem, rozruszał się ten do lewej.
Czekaj. Limuzyna Trumpa. Ładny stan.
Nie, nie miałem czasu patrzeć na to.
Limuzyna Trumpa. Placek stan. <laughs>
No fajne to jest, no kurwa, no nie powiem, bo to.